Cześć i czołem. I kolejny sprzęcik. Pierwszy raz jak zawsze na testy. Zobaczcie, co tym razem się trafi. Odtwarzacz DVD marki Manta. Pamiętam <laughs> za swoich lat młodości, że tak powiem, każdy chciał mieć Mantę, taki odtwarzacz DVD. Zobaczymy, co ma w środku, ile można tego odzyskać. Znaleziony przejazdem, już bez kabla niestety. Zobaczymy, czy warto było się schylić po to, czy nie. Na pewno jakaś płytka jest, a oprócz tego zobaczymy, co możemy tam znaleźć. Jeszcze zważymy sobie prawie 2 kilo. Byśmy oddali na złomie złoty 35. Czy warto byłoby zabrać taki sprzęt ze złomu? Jak po 3 zł, no musielibyśmy zapłacić prawie 6 zł. No zobaczymy, jak to wyjdzie po demontażu. Szybkie spojrzenie na model. Tak. Ile mamy śrubek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć śrubeczek krzyżakowych. Odkręcamy i patrzymy, co jest w środeczku. Na dole od spodu mamy jeszcze 6 śrubeczek, także trzeba jeszcze chwilę pokręcić. No i jeszcze dwie z jednej strony, dwie z drugiej, czyli w sumie chyba 19. Pokrywa ściągnięta. Co już tu mamy? Jedną płyteczkę, trochę kabelków, drugą płyteczkę. Tutaj napęd cały i z przodu tam jest jeszcze jedna płyteczka. Także jeszcze parę śrubeczek do odkręcenia i możemy ważyć. No i dobra, zaczynamy od złomu. Co powiem jeszcze na temat tego złomu? Ja sobie wymontowuję z tych wszystkich mechanizmów takie silniczki. Jak nazbieram kiedyś z kilogram albo dwa, to zobaczymy, ile w tym miedzi siedzi. Taki po prostu filmik nakręcimy, ale teraz to wszystko na razie jako złom. Po 70, czyli całe 15 groszy. Dodajemy. Mamy troszkę kabelków po 6 zł.
Dodajemy. Co nam tu zostało? A, bo złom trzeba jeszcze policzyć to, co najcięższe, czyli ta obudowa. No, tylko, zostawmy to na koniec. Póki mam starowaną wagę. A nie, bo i tak musimy już teraz starować na zero, bo nic nie mamy. Mamy jedną płytkę, myślę, że to jest zielona, po jakieś 9 zł. Dodajemy. Teraz mamy parę płytek brązowych po 5,20. Niecałe 2 zł już mamy. No i reszta tego złomu po 70 groszy, czyli 2,76. Szału nie ma, ale przynajmniej się przekonaliśmy. Tak naprawdę to chyba lepiej się opłaca po prostu tego nie rozkręcać i oddać w całości na złom, bo myślę, że po prostu bez problemu taki nierozkręcony napęd DVD wezmą. Co wy myślicie na ten temat? Serdecznie pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia. Hej!